Fotografia. Z greckiego fotosgrafos oznacza dosłownie światłem pisanie, choć w naszym języku przyjęło się mówić malowanie światłem. I nie bez powodu, ponieważ światło jest absolutnym kluczem. Jeśli chcesz się rozwijać w swojej fotograficznej lub filmowej pasji, to właśnie sztuka dostrzegania światła oraz później umiejętność kontroli tego światła jest absolutnie najważniejsza. I to właśnie światło odróżnia kiepski kadr, taki jak ten, od dużo lepszego i przyjemniejszego w odbiorze, tak jak właśnie teraz. I właśnie o tym będzie ten film, o tym, jak rozpocząć swoją przygodę z kreowaniem światła oraz jak uzyskałem ten efekt. Na samym początku muszę o tym wspomnieć jeszcze raz. Światło jest najważniejszym elementem Twoich zdjęć lub filmów, bo bez niego tak naprawdę nic innego by nie istniało. Dopiero później znajduje się treść, kompozycja, kolorystyka czy cokolwiek innego. Światło jest naprawdę kluczem. Zaryzykowałbym nawet stwierdzenie, że tak naprawdę życie fotografa lub filmowca to nieustanne zgłębianie tajników oświetlenia. Choć oczywiście na pewnym etapie zaawansowania oddajemy tą działkę już komuś innemu, jakiejś ekipie oświetleniowej. Niemniej jednak światło jest naprawdę bardzo ważnym elementem całej układanki. Więc jeśli czegoś brakuje w Twoich zdjęciach lub w Twoich filmach, to prawdopodobnie właśnie będzie to problem z oświetleniem. Oczywiście, każdy scenariusz jest zupełnie inny, więc trzeba byłoby się zastanowić, co tak naprawdę robisz. Jako przykład niech posłuży moja fotografia krajobrazowa. Tam oczywiście nie mamy możliwości panowania nad światłem, po prostu jest jak jest. Bardziej pracujemy nad tym, co zastaniemy w danym terenie. I w przypadku pejzażu to właśnie bardziej, powiem szczerze, użyłbym tutaj określenia, że jest to tak naprawdę polowanie na światło. Podobnie jak w fotografii przyrodniczej, gdzie fotograf spędza kilka dni w ukryciu, aby sfotografować dzikie zwierzę, podobnie pejzażysta stara się raczej znaleźć w odpowiednim miejscu i tylko czeka na pojawienie się niezwykłego światła. Ponieważ jak wspominałem, światło jest najważniejszym elementem kreacji, nie ma nawet mowy o tym, aby w jednym filmie powiedzieć wszystko na ten temat. Co więcej, prawdopodobnie życia Wam zabraknie na to, aby zgłębić naturę światła i pewnie jeszcze nie raz będziecie zaskakiwani tym, w jaki sposób może się ono zachować. To, co dla Was przygotowałem, to wyjaśnienie tego, w jaki sposób oświetliłem to miejsce i po prostu przy okazji porozmawiamy o podstawach oświetlenia. Szczególnie, że jestem naprawdę zadowolony z tego, jak to wszystko wyszło, zważywszy na fakt, że jest to po prostu moje zwykłe miejsce pracy na bardzo ograniczonej przestrzeni, a efekt wydaje mi się być naprawdę bardzo dobry. Jak możecie wiedzieć z jednego z moich poprzednich filmów, od niedawna prowadzę swoją działalność w zakresie realizacji zdjęć i filmów, choć wolę mówić w zakresie opowiadania historii. Ale ponieważ to moje początki, nie mam tu za wiele miejsca. Na jednym boku od końca biurka do ściany jest 240 cm, a na drugim boku od ściany do okna jest 270 cm, co daje dokładnie 6,4 m2, z czego ogromna większość zajęta jest przez umeblowanie. Więc faktycznej powierzchni, którą mam do dyspozycji, jest jeszcze mniej.
Przejdźmy teraz do konkretów. Jeśli interesowaliście się już kiedyś tym tematem, to pewnie zauważyliście, że w większości poradników mówi się o tym, żeby zacząć od światła kluczowego, czyli tego, które ma oświetlić nasz główny motyw, w tym wypadku prowadzącego, czyli w tym wypadku mnie. I mówilibyśmy wówczas o tym świetle. Ja natomiast najczęściej zaczynam budować całe oświetlenie od tego światła, powiedziałbym, nazywam je klimatycznego, tego, które buduje i nadaje tak naprawdę atmosferę. I najczęściej jest to tak naprawdę właśnie budowanie od końca. Podam przykład. Gdybym miał na przykład zrealizować scenę w kuchni o wschodzie słońca, gdzie promienie słoneczne wpadają przez żaluzję, to prawdopodobnie właśnie zacząłbym wpierw od tego światła. Gdybym miał zrealizować scenę, która miałaby się odbywać w półmroku księżycowej nocy, to znów prawdopodobnie zacząłbym od próby wykreowania tego światła, a dopiero później przeszedłbym do próby oświetlenia tego głównego motywu, czymkolwiek by to nie było. Mówię o tym nie bez kozery, ponieważ zasady zasadami, natomiast temat oświetlenia jest tak subiektywny i tak trudny, że eksperymentowanie jest jak najbardziej na miejscu. Zasady warto znać, warto ich spróbować, warto przez chwilę iść tą drogą, ale później, jeśli poczujecie inaczej, poczujecie, że lepiej Wam wychodzi, gdy robicie to po prostu w inny sposób, to jak najbardziej idźcie tą drogą. I na przykład w moim wypadku, jak wspominałem, ja najczęściej buduję oświetlenie od tego światła, które nadaje atmosferę i w przypadku tego ustawienia, moim zdaniem, największą atmosferę tutaj nadaje ta żarówka i to właśnie od niej zacząłem budować całe oświetlenie. Jest to jedyne, że tak to ujmę, nieprofesjonalne oświetlenie w całym ustawieniu, gdyż jest to po prostu element dekoracyjny wnętrza. Ale to właśnie wokół tej żarówki postanowiłem zbudować całą atmosferę. Jeśli masz jakiś element oświetlenia wnętrza, który szczególnie Ci się podoba i chciałbyś, aby nadał on ton wszystkiemu innemu, to po prostu zacznij od niego, a dopiero później dokładaj do niego kolejne lampy. Zanim jednak przejdziemy do tego, musimy zrobić krótką pauzę i wyjaśnimy sobie temat balansu bieli. Światło ma swoją temperaturę barwową. Może być ciepłe, czyli ma niską wartość wyrażaną w kelwinach, mniej więcej w okolicach np. 3000 kelwinów, lub zimne, czyli wysoka wartość, tak jak to, które ma około 6500 tysiąca kelwinów. W skrócie, im mniej kelwinów, tym cieplejsze światło, czyli w stronę żółtego, im więcej, tym zimniejsze, czyli w stronę niebieskiego. W aparacie poza parametrami takimi jak czas migawki, przesłona, czułość, ustawia się również balans bieli. I tu panuje dosyć mylne uproszczenie, że aby uzyskać poprawny obraz, balans bieli należy ustawić zgodnie z temperaturą oświetlenia, z którym pracujemy. I to nie do końca jest prawda. Dlaczego? Wszystko zależy od tego, co chcemy uzyskać. Spójrzcie, to jest biała kartka w normalnym świetle dziennym, czyli w okolicach 5000 kelwinów. Balans bieli w aparacie jest również ustawiony na 5000 kelwinów i wszystko wygląda dobrze. Jednak gdy wyłączę słońce i oświetlę tą kartkę papieru żarówką z początku filmu, to kartka przestanie być biała, a zacznie być żółta. To oczywiście naturalne, gdyż świeci na nią ciepłe, żółte światło, podobnie jak o zachodzie słońca. Dokładnie tak wygląda ta scena w rzeczywistości gołymi oczami.
Zobaczmy, co się stanie, gdy zmienimy balans bieli w aparacie na ten odpowiadający temperaturze żarówki, czyli na 3000 kelwinów. Kartka staje się biała, czyli taka, jaka jest teoretycznie w rzeczywistości w naturalnym oświetleniu dziennym, ale w praktyce jest to przekłamanie prawdziwego obrazu, jaki widzimy w tej chwili gołym okiem. Dlatego wracając teraz do tej żarówki, to nie ustawiam balansu bieli w aparacie pod tą żarówkę, tylko trzymam się balansu naturalnego oświetlenia, który będzie zbliżony do balansu mojego głównego oświetlenia, ale wrócimy do tego jeszcze, gdy przyjdzie na to pora. Zatem chcąc utrzymać tą taką fajną, przyjemną, przytulną atmosferę, chcę dołożyć kolejne ciepłe oświetlenie i w tym wypadku będzie to lampa Newell Sundesk, która służy mi po prostu jako lampka biurkowa. Teoretycznie jest to zwykła lampka, która ma po prostu oświetlić moje biurko, ale okazuje się, że ładnie świeci w miejscu, w którym wyeksponowany jest stabilizator. Dzięki temu, że ma regulację jasności oraz zmienną temperaturę oświetlenia, mogę ustawić ciepłą barwę, która będzie rezonować z oświetleniem żarówki. W ten sposób zaczynam rozświetlać biurko dookoła siebie, żeby nie pozostawiać po prostu ciemnych zakamarków, które zwykle prezentują się po prostu źle. I skoro oświetliłem już jedną część swojej kolekcji, to naturalnie pomyślałem, że warto pójść za ciosem i oświetlić również tą drugą część, która zresztą jest według mnie nawet ładniejsza. I w tym wypadku pomyślałem, że wykorzystam lampę Newell Ranga, która wygląda w ten sposób. Jest mała, lekka, bardzo mobilna i o ogromnych możliwościach konfiguracji. Można ustawić dowolny kolor, jaki przyjdzie tylko do głowy za pomocą skali Hue, ale również w kelwinach, więc z łatwością dopasujemy ją do każdego oświetlenia. Dodatkowo lampa posiada efekty świetlne, symulujące np. ognisko lub telewizor. Ustawiam ją na 40 stopni w skali Hue, 100% saturacji oraz 20% jasności. Przy okazji możecie zobaczyć, że przy takim ustawieniu będzie świecić przez kilka godzin, co pozwala bezpiecznie zrealizować wiele materiałów. Lubię czasem troszeczkę ukryć źródło oświetlenia, aby nie było ono takie oczywiste, dlatego właśnie stawiam tą rangę w tym miejscu. Co prawda widać ją odrobinę w kamerze, ale nie na tyle, aby to było takie oczywiste. I mamy w tej chwili już oświetloną całą tą sekcję, natomiast w tym miejscu robi się jednak dosyć ciemno. Dlatego chciałbym przedłużyć to oświetlenie i tutaj mam kolejną rangę, która daje mniej więcej taki efekt. I w ten oto sposób cała już ta sekcja, powiedziałbym, techniczno-technologiczno-komputerowa jest oświetlona tym fajnym, ciepłym, przyjemnym światłem. Co prawda występują delikatne różnice w temperaturze barwowej, ale moim zdaniem to w ogóle nie przeszkadza, a nawet dodaje odrobinę charakteru całemu ustawieniu. Tak naprawdę najważniejsze jest to, że jest to po prostu ciepłe światło. Kolejnym elementem, którym chciałbym się zająć, jest ciemność za moimi plecami. Nie ma tam co prawda nic interesującego, dlatego nie chcę tego jakoś wyjątkowo rozświetlać, ale po prostu nie podoba mi się taka czarna plama. Chcę zachować tą atmosferę ciemności, ale jednocześnie chciałbym ją odrobinę kontrolować, a nawet nieco podkreślić.
Właśnie w ten sposób. Ponieważ do oświetlenia jest tym razem większa przestrzeń, potrzebna jest również większa lampa. Doskonale sprawdza się w tym miejscu Newell Vivida Max. Podobnie jak Ranga, można ustawić dowolny kolor, posiada również efekty świetlne, można zasilać ją bezpośrednio z sieci lub za pomocą akumulatorów, ale to, co dla mnie jest chyba najważniejsze, posiada wrota. Gdy do oświetlenia jest większa przestrzeń, to warto mieć jakiś sposób na to, aby kontrolować po prostu ten strumień światła. Dlatego zależało mi na tym, aby w tym miejscu pojawiła się właśnie lampa z wrotami, bo gdyby tych wrót nie było, to mielibyśmy właśnie taki efekt. To niebieskie światło po prostu rozlewa się po całej okolicy i rozlewa się również na mnie. A niebieski kolor oraz ludzka skóra to najczęściej nie jest najciekawsze połączenie. Dlatego po prostu przymykam sobie jedno skrzydło i ta lampa już się po prostu na mnie nie rozlewa. Wracając do sedna, oświetliłem dzięki niej to, na czym mi zależało, czyli po prostu tą ciemną przestrzeń za moimi plecami, na niebieski kolor. Niebieski kojarzy się z ciemnością, dlatego uzyskuję taki, powiedziałbym, coś na kształt delikatnego półmroku. Więc mamy już tak naprawdę prawie calutki zestaw i pozostaje nam już tylko oświetlić główny motyw, w tym wypadku prowadzącego, czyli mnie. I robimy to za pomocą tej lampy. W tym miejscu wykorzystałem lampę Newell R Arta XL. W przeciwieństwie do wcześniejszych nie jest to lampa RGB, zatem nie uzyskamy tu pełnego koła barw. Operuje tylko w zakresie światła naturalnego, od 3200 kelwinów do 5600, ale to i tak więcej niż potrzebujecie do oświetlenia człowieka. Znów możemy zasilić ją z sieci lub za pomocą akumulatorów, dzięki czemu nadaje się do wielu zastosowań. Jeśli chodzi o oświetlenie człowieka, zwykle chcielibyśmy uzyskać przyjemne, mięciutkie światło. I aby osiągnąć ten efekt, źródło światła tak naprawdę musi być większe od tego, co chcemy oświetlić. Czyli jeśli oświetlalibyśmy ciasny portret, to źródło światła powinno być mniej więcej takie. Jeśli chcielibyśmy oświetlić plan amerykański, średnica światła powinna przekraczać 120 cm. Jeśli chcielibyśmy oświetlić całą sylwetkę, to tak naprawdę światło powinno oświecić przez jakiś ogromny dyfuzor. I w ten sposób właśnie uzyskujemy te miękkie światło, czyli źródło światła musi być większe od tego, co chcemy oświetlić. Dlatego wybrałem Arte XL, ponieważ jest to największa lampa w ofercie Newell. Co prawda ma ona około 60 cm średnicy, więc trochę brakuje, ale tutaj tak naprawdę wracamy do tematu z początku odcinka. Alternatywą byłoby zastosowanie softboxu, ale ja po prostu nie mam tutaj na to miejsca, dlatego Arta XL sprawdza się w tym miejscu wyśmienicie. Uważam, że światło, które oferuję, jest naprawdę fajne, przyjemne w odbiorze, mięciutkie i niczego więcej w tym ustawieniu tak naprawdę mi nie trzeba, a oszczędzam kupę miejsca i nie zagracam sobie całej przestrzeni. Na końcu musimy jednak jeszcze wrócić do tematu temperatury barwowej. Moje główne oświetlenie ustawiłem na 5000 kelwinów, co odpowiada mniej więcej temperaturze światła słonecznego w środku dnia.
Balans bieli w aparacie ustawiony jest zaś na 5900 kelwinów. Dlaczego? Bo tak po prostu wygląda lepiej. Jak wspominałem, nie trzeba ustawiać balansu bieli w aparacie na dokładnie tę samą wartość co oświetlenie. Ostatecznie trzeba po prostu na to spojrzeć, oczywiście najlepiej przez wykalibrowany monitor i ocenić. Sztywne trzymanie się reguł i zasad nie jest w tej branży tak naprawdę najlepszym pomysłem. Tak czy inaczej, tak prezentuje się całe to oświetlenie. Wydaje mi się, że wyszło to naprawdę bardzo dobrze. Bardzo mi się podoba przestrzenność, którą udało się uzyskać. Szczególnie jestem z tego zadowolony z uwagi na fakt, że ja dysponuję tutaj tylko 6 metrami kwadratowymi. Choć kreowałem to oświetlenie od najmniejszej lampy, czyli od żarówki dekoracyjnej poprzez lampkę biurkową Sundesk, wyeksponowanie aparatów za pomocą rangi, doświetlenie ciemności Vividą i zwieńczenie wszystkiego Artą XL, to jeśli dopiero zamierzacie kompletować oświetlenie, musicie zrobić dokładnie na odwrót. Czyli zacząć od światła głównego, gdyż jeśli chcecie tworzyć jakiekolwiek materiały, to prawdopodobnie potrzebujecie przede wszystkim dobrze oświetlonego głównego motywu, a dopiero potem możecie zająć się budowaniem atmosfery. Na początku wspominałem, że jeśli czegoś brakuje Ci w Twoich filmach lub zdjęciach, to jest to prawdopodobnie światło, prawda? No właśnie, w tej chwili nagrywam za pomocą telefonu, który kosztuje około 1000 zł. I jasne, ten obraz jest inny, nie ma na przykład tej płytkiej głębi ostrości, jest inny zakres tonalny, ale czy można byłoby powiedzieć, że ten obraz jest jakiś zły, beznadziejny? Moim zdaniem nie jest jak najbardziej przyzwoity. A to oznacza, że jeśli chciałbyś zacząć nagrywać jakieś materiały lub fotografować w zakresie, w którym optyka Twojego telefonu jest wystarczająca, to nie musisz tak naprawdę kupować aparatu za 10 tysięcy albo obiektywu za 5 tysięcy złotych. Lepiej będzie, jeśli zainwestujesz w dobre światło. Oczywiście są różne scenariusze i nie ma jednej odpowiedzi na wszystko. Natomiast moim zdaniem, ogólnie rzecz biorąc, dobre światło jest ważniejsze niżeli dobry aparat. Na koniec chciałbym tylko jeszcze dodać, że zestaw jest naprawdę bardzo uniwersalny i z łatwością możecie dzięki niemu kreować kolejne różne oświetlenia, takie jak na przykład to, które widzicie w tej chwili. Zasada działania jest bardzo podobna jak poprzednio, czyli Arta XL jako główne oświetlenie prowadzącego, Vivida jako główne oświetlenie tła oraz dwie ragny, które wprowadzają ciekawy akcent kolorystyczny. Zestaw, tak jak mówię, jest naprawdę łatwy w obsłudze, uniwersalny i za jego pomocą będziecie mogli oświetlać również inne tematy. Tylko za pomocą samej lampy Arta XL ustawionej nad produktem zrealizowałem chociażby te ujęcia. Możliwości całego zaprezentowanego zestawu oświetleniowego są naprawdę spore i przy niewielkich cenach głównym ograniczeniem będzie tak naprawdę wasza wyobraźnia i wiedza. Pamiętajcie tylko, że to oświetlenie głównie filmowe. Oczywiście jak najbardziej możecie użyć go do fotografii, ale nie da się za jego pomocą na przykład zamrozić ruchu, co byłoby możliwe w przypadku skorzystania z lamp błyskowych. Zatem jeśli myślicie o oświetleniu przede wszystkim fotograficznym, błysk w pewnych warunkach może okazać się dużo lepszym rozwiązaniem.
I to już będzie wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten materiał wniósł troszeczkę nowej wiedzy, rzucił odrobinę nowego światła na pewne sprawy. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji kanału i jeśli chcielibyście, żeby takie materiały pojawiały się częściej, to rozważcie proszę wsparcie tego kanału na Patronite. Tymczasem mam nadzieję, że materiał się podobał. Dzięki za Wasz czas i do zobaczenia następnym razem.